Znaczy, ja myślę, że to wynikało z tego, że mieliśmy do przerwy już trzy do zera, a wynik mógł być jeszcze raz tak wysoki, pięć sześć bramek, gdyby Polonia straciła do przerwy, to by nie mogli mieć pretensji. Zagraliśmy faktycznie do przerwy bardzo dobre spotkanie. Kilka fajnych akcji było, fajne bramki wpadały. Rozpoczęła Polonia po samobójczym trafieniu, łatwiej nam trochę zadania, no później to już praktycznie Polonia do przerwy nie stworzyła sytuacji. Mając trzy do zera wynik do przerwy, chłopaki troszeczkę się rozluźnili, byli już pewni, że mają spotkanie w kieszeni wygrane. Ja w, jeszcze w przerwie przestrzegałem przed lekceważeniem tego przeciwnika i tego wyniku zbyt łatwego trochę mogłoby się wydawać. No i powiedziałem, żeby nie zapraszać Polonii do grania, bo, bo mając zero trzy, no to tak nie bardzo się chce. Natomiast jeżeli się uderzy trzy jeden, trzy dwa, co widzieliśmy właśnie, Polonia przez moment zwietrzyła szansę, że jeszcze może w tym spotkaniu coś namieszać, no ale później nasze kolejne bramki, no i skończyło się dosyć pozytywnie. Myślę, że chłopakom trzeba podziękować za to i, i pogratulować jednocześnie, bo są już w finale Wojewódzkiego Pucharu Polski. Z informacji, które otrzymaliśmy przed chwilą, wynika, że finałem przeciwnikiem naszym będzie Brda Przechlewo. Także trzeba się postarać, żeby w tym finałowym spotkaniu wypaść jak najlepiej, tym bardziej, że jest to co nagla, nagrać, pula nagród całkiem fajna. Także gratuluję chłopakom jeszcze raz awansu do meczu finałowego, no i życzę powodzenia w grze finałowej.